Szlachta polska, charakterystyka, opis. Bardzo często uważamy tą szlachtę za coś, co spowodowało upadek Polski, doprowadziła do rozbiorów Polski. Często zapominamy, że dużo większy wkład w to miała, a właściwie całkowity wkład w to miała magnateria, no i nasi sąsiedzi, ale oskarżamy szlachtę. Czym jednak była ta szlachta? Czym się charakteryzowała? Zanim jednak zacznę, zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania kanału, naciśnięcia dzwoneczka i oczywiście opublikowania, udostępnienia tego czy też innych materiałów. Wróćmy jednak do szlachty. Szlachta polska, ten ustrój polski bardzo często jest nazywany jako taka najstarsza demokracja w czasach nowożytnych. Dzięki tym regułom, dzięki tym zasadom. Oczywiście tylko oni mieli prawa, tylko oni mogli wyrażać swoją wolę polityczną, ale pamiętając o tym, że nawet Ateny, które są często pokazywane jako przykład takiego państwa, gdzie ta demokracja zaczęła się, można powiedzieć, rozpoczęła, często zapominamy, że tam prawa mieli sami mężczyźni, sami Ateńczycy, nie mówiąc o niewolnikach, więc też nie była taka demokracja, za jaką obecnie uważamy demokrację. Na przykład w XVII wieku szlachta to aż około 10% społeczeństwa, czyli stosunkowo dużo. Szlachta według prawa była równa. Według prawa, według obowiązków, według przywilejów. I co ciekawe, tytuły zagraniczne były zakazane jako zagrożenie dla wolności. Tylko na terytorium Litwy, Księstwa Litewskiego byli ci książęta, ale to tak raczej ku uszanowaniu tradycji. Ale tak jako taki każdy szlachcic miał swoją, można powiedzieć, wszyscy byli w tym samym poziomie. Nie było tak jak w Europie Zachodniej, że to wszystko było bardzo mocno podzielone. Szlachta powstała wskutek przekształcenia ze stanu rycerskiego. Oczywiście posiadała wiele przywilejów, mogli posiadać ziemię. Nie można było ich więzić przed wydaniem wyroku sądowego. Mieli wyłączność na obejmowanie godności świeckich, publicznych, a także właściwie kościelnych. Do tego oczywiście liczne przywileje podatkowe i celne. To odróżniało ich na przykład od takiej warstwy, jaką byli mieszczanie, którzy mieli troszkę tego inaczej. I chociaż mówimy tu cały czas, ja mówię cały czas o równości, to jednak dzielili się właściwie na cztery grupy. Magnaterię, na tą, która według mnie doprowadziła do upadku Polski, ziemiaństwo, zagrodową i gołotę. Magnateria to oczywiście bardzo bogaci ludzie. Dzisiaj znajdowaliby się na liście 100 najbogatszych na przykład Polaków, ale ich władza, ich możliwości były dużo większe niż, niczego nie ujmując tym najbogatszym Polakom, dużo większa niż posiadają oni. Mieli oni często prywatne armie, ta ziemia, jaką posiadali, te obszary, to właściwie tam mieli całkowitą władzę. Następnie to ziemiaństwo to byli szlachcice, którzy mieli jakąś ziemię, mieli jakiś majątek, miał kto za nich robić, mieli służbę, byli to raczej bogaci, taka wyższa warstwa średnia, można by do dzisiejszych porównywać, albo raczej bogaci ludzie. Później była szlachta zagrodowa. Ta szlachta zagrodowa to było coś takiego, że na przykład miał kawałek ziemi, na której raczej sam robił, było tego niewiele, ale oczywiście był szlachcicem, tylko że nie był bogaty. A ta ostatnia, można powiedzieć, część, czyli ta gołota, to naprawdę ledwie się utrzymywała, poza tym tytułem szlacheckim właściwie nie miała nic. Oczywiście formalnie nie istniał żaden podział, ale bardzo szybko ta zamożność pokazała, że te podziały występują. Niestety wraz z tym, że te niższe warstwy, te chociaż nie istniały, to jednak były, stawały się coraz biedniejsze, to ta magnateria miała coraz większą władzę i mogła w sposób negatywny oddziaływać na Polskę. W Polsce herb, co ciekawe, wiemy, szlachta to się równa herb, ale ten herb nie należał do jednej osoby, a nawet do jednej rodziny. Tylko bardzo często jeden herb należał do kilku rodzin, które w ogóle nie miały z sobą powiązań. I to wiązanie herbu z daną rodziną, z danym szlachcicem nie miało wówczas żadnego sensu. Co robiła ta szlachta? Oczywiście na początku no to byli posiadaczami ziemskimi, mieli jakieś, można powiedzieć, rzemieślnicze zakłady, ale nie takie typu jak mieszczanie, ale dzięki tym prawom dodatkowym, ulgom podatkowym, ulgom celnym mieli naprawdę duże możliwości wzbogacania się. Niestety nie wszyscy, no i w ten sposób doszło do podziałów. Kolejną sprawą było to, że można powiedzieć, że ta szlachta miała niejako stanowić trzon armii polskiej. Chodzi tutaj oczywiście o pospolite ruszenie. Pospolite ruszenie miało być odpowiedzią na takie większe zagrożenia. Z mniejszymi miała sobie radzić armia, można powiedzieć, ta krajowa, państwowa, królewska, czy też jakby to określić, ale szlachcic miał obowiązek w razie zagrożenia stawić się i walczyć po prostu z wrogiem. A Ten stosunek do wojska, do walczenia, do żołnierzy był wtedy bardzo pozytywny. Oni naprawdę się ćwiczyli, oni naprawdę próbowali być wyszkoleni. No niestety często dowództwo było gorsze niż samo to pospolite ruszenie. No ale niestety tak to bywało. Czy ta szlachta doprowadziła do upadku Polski? Czy można powiedzieć, ta szlachta, ta demokracja szlachecka wykończyła Polskę? Ja się z tym nie zgodzę, ponieważ tutaj jest zasługa magnaterii. Kilku, kilkunastu rodów magnackich, które dzięki potężnemu wpływowi na duże masy szlachty, dzięki potężnych pieniądzom, własnym armiom była w stanie blokować wszystkie reformy, wszystkie postępy, nie mówiąc o tym, że często, jakby to ująć, politykowała z wrogami naszego kraju, ten swój interes, swoje pieniądze przekładali nad Polskę, nad Rzeczpospolite Obojga Narodów, no i w konsekwencji Polska bardzo szybko stała się krajem słabym. Nasi sąsiedzi to wykorzystali, no i wiemy, jak się to wszystko skończyło. A ponieważ ta magnateria miała tutaj do głoży jeszcze możliwość podejmowania decyzji, na przykład poprzez kontrolowanie przez nie sejmików ziemskich, no to po prostu miała wpływ taki raczej bardzo negatywny, nie raczej, na Polskę. No i skończyło się, jak się skończyło. Ale wracając do szlachty. Ta szlachta, należy ją rozróżnić, szlachtę, przyjmijmy jeszcze XV-wieczną, wtedy to byli jeszcze rycerzami, ale już można mówić o nich szlachcice. XV-XVI-wieczną od tej XVII wieku, XVIII czy XIX. To, że część, bardzo duża część tej szlachty stawała się coraz biedniejsza. Magnateria, ziemianie stawali się coraz bogaci. Bardzo często ta równość stawała się iluzoryczna. I niestety ta iluzoryczna równość miała też duże negatywne skutki. Więc to oskarżanie szlachty o wszystko złe to nie tak do końca prawda. A szlachcice oczywiście świetnie wykorzystywali te swoje prawa. To nie byli święci ludzie, to bardzo często byli no nie za fajni ludzie. Mieli duże prawa, zwłaszcza w stosunku do mieszczan, do chłopstwa. No, chłopstwo to traktowane było, no można powiedzieć, jak niewolnictwo, no bo robili oni z nimi co chcieli. Więc szlachcic zrobił co chciał. Jeszcze jak miał pieniądze, no to już w ogóle.
No i walka, obżarstwo, hulanki, swawole, tylko swój interes. No to też pasuje do tego obrazu, jakim była szlachta. Zapraszam na moje kolejne materiały, gdzie będę mówił na przykład o średniowieczu, jak się żyło w średniowieczu, chłopstwo, rycerstwo, inne stany, ale również ta bardziej nowożytna epoka, to oświecenie, ten XVI-XVII wiek, to również powiem, jak ta szlachta wtedy funkcjonowała, jak żyła. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia. Zapraszam ponownie.